Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, Jezus przyszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego.
W dzisiejszej Ewangelii Tomasz z uporem dopomina się spotkania z Jezusem. Chciał dotknąć Jego ciała, Jego ran. Ja także codziennie chcę Go dotykać. To pragnienie we mnie żyje i mnie nie opuszcza. Jest natarczywe i chcę, by takie pozostało. Chcę namacalnie doświadczyć Jego obecności, objąć Go, dotknąć całym sobą. Dotykanie mi Go pomaga mi w Niego wierzyć, że jest, że jest blisko i że pozwala się dotykać. Nie chcę, by dotykanie zastąpiło mi wiarę.
Ono nie może jej zastąpić. Chcę raczej, by to wiara pomogła mi dotknąć Boga. Bez wiary nigdy Go nie dotknę. W dotknięciu Boga nie szukam dowodu Jego istnienia w zmysłach, emocjach, doznaniach, lecz chcę doświadczyć Jego, Jego miłosnej bliskości. Wierzę, naprawdę wierzę, że skoro pozwolił dotykać się apostołom, którzy Go zdradzili, pozostawili samego w godzinie ciemności, nawet zaparli się Go, to i ja mogę zbliżyć się do Niego i Go dotknąć. Nie tylko wtedy, kiedy jestem czysta na duszy i świeża w wierze, ale właśnie wtedy, kiedy w mojej duszy cuchnie i ropieje rana niewiary, wywołana kryzysem, bolesnym zdarzeniem, która się nie goi, może mnie doprowadzić do rozpaczy i rezygnacji. I chyba wtedy najbardziej potrzebuję, wtedy najbardziej tego potrzebuję. Chcę Go dotknąć, by się przekonać, że nie odrzuca mnie w mojej ranie, że się jej nie brzydzi, ale że się w niej ze mną spotyka. Chcę się przekonać, że tę ranę wziął na siebie i że odtąd w jego ranach jest moje zdrowie. Ufam mu, że widząc moją ranę, wzruszy się głęboko, zaleje ją winem i oliwą swojej miłości i przemieni w perłę, w miejsce najbardziej płodne. Wierzę, że tak może się stać w moim życiu. A czy ty wierzysz, że także i w twoim? Błogosławionej niedzieli.